Siemaneczko, cześć na Agro i dzisiaj wam nagram sprawdzanie map. Dzisiaj będzie Zagrody sprawdzanie mapy. No i wam jak zawsze przeczytam, co autor napisał. Mapa posiada dwie oryginalne gospodarstwa oddzielone od multi-season pory season rady, tartak służbusków, trocin, słomy, mleka wraz z warsztatem farmlandy około 30 kształtów powierzchni stacji paliw, biogrzewnia, nowe tekstury i gleby, nowe tekstury zaproponowane tekstura trawy, plus kupno melanżu płynnego, pojazdu piesi, pełni i tak dalej, tak dalej. Dobra, no PDA jak się prezentuje zawsze. Takie PDA. To jak gdzie pola ma ile? 25, 29. No, czyli około 30 może. Ta gospodarka jest taka. No ma polskie maszyny widno. Tu jest góra garaż. Jeszcze tak powoli biegnę, ja nie wrzuciłem tego moda. Teraz opuszczony. Fajne te pola takie zróżnicowane. Tu tartak. Chcę wam powrzucać te mapy i skończyć już z tym, przejść do FS2.2. No i tak. Chcę serię jedną skończyć. Tylko dwie. Tu jest taka garaż taki mini. Nie ma za dużo sobie. I tu już koniec mapy. To jest króciutki mapa, no to nie ma co sprawdzać, sami widzicie. To jeszcze się przejdę. Dobra, więc do następnego odcinka, na razie, cześć, trzymajcie się. Tutaj jeszcze wszystko.